Co chcesz? Kalendarz otworzyć? Mhm.
Mama.
Tu jest, tu. O.
A mi się mało zadania zepsuło.
Wyciągasz?
Co to?
Czekaj no.
A ja szósty dzień z rzędu mam to samo.
Jajo, no.
A ja szósty dzień z rzędu Kinder Country. I da.
Jakie miałeś zadanie?
Ja miałem dzisiaj świąteczny spacer. Mamy dziś.
O, no, zarąbistą mam pogodę na świąteczny spacer.
To za nam suwa.
Taką mamy pogodę na spacer dzisiaj świąteczny. Mhm. Właśnie obiecałam dzisiaj sobie spacer, dwór, a od rana pada deszcz. Także piękna pogoda. Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogmasie, jednym z ostatnich już. Jak się okazuje, zleciało. Masakra, zleciało tak szybko. Jeszcze pamiętam właśnie, jak na początku grudnia sobie myślałam, kurczę, jeszcze te dwadzieścia cztery dni trzeba czekać, a tutaj zostały naprawdę w sumie środa i czwartek już mamy Wigilię. Masakra, normalnie masakra, tak szybko zleciało. Ja nie wiem, czy wam też tak szybko leci czas, ale mi strasznie. I z jednej strony fajnie, jeśli się na coś tam oczekuje, ale z drugiej strony, kurde, normalnie za szybko, no za szybko ten czas zleciał. I powiem wam, że właśnie na początku grudnia czułam takie, takie, takie po prostu motylki w brzuchu i w ogóle, Boże, na to oczekiwanie i w ogóle taka byłam podniecona tym wszystkim, taka po prostu, ach, tak emocje, emocje, emocje we mnie tak, wiecie, buzowały i w ogóle. E, a teraz sobie myślę, ja, ja już zostało normalnie, w sumie dzisiaj mamy wtorek, środa, czwartek i już koniec, koniec tego oczekiwania, koniec tego odliczania i I już mamy Wigilię, mamy święta. Jak to zleciało. No, a ja przyszłam się ogarnąć, bo mamy którą pierwszą? Która jest godzina w ogóle trzynasta dziesięć, także opuściłam się wczoraj makijażowo, dzisiaj makijażowo, ale dzisiaj się ogarnę. Chciałam iść na dwór, ale no teraz nie pada, ale od rana lało. Lało, nie padało, lało. Bardziej bym wolała, żeby coś białego padało z nieba niż to, co pada. No ale niestety na to nie mam wpływu. Chociaż Mateusz oglądał wczoraj, chyba czy przedwczoraj um, pogodę, to mówił, że ma nie, chyba w drugi dzień świąt padać. Także śnieg mam. Mam tutaj na myśli śnieg, że ma padać, ale zobaczymy. A zrobiłam sobie paznokcie. E, takie typowo, typowo, zobaczcie, świąteczne, ale powiem wam, że jestem tak z nich zadowolona. E, chyba, pfu, nie wiem, czy ostatnio, przedostatnio, nie, ostatnio nie byłam, przedostatnio nie byłam tak bardzo zadowolona. E, tak zawsze wiecie, no są spoko, ale jakiś tam niedosyt czułam, a z tych jestem tak bardzo zadowolona. Niby nic wielkiego, ale powiem wam, że tak, nie wiem, ten w ogóle w paski robi robotę, w ogóle to połączenie mega mi się podoba, e, ale troszeczkę się obawiam, dlatego że użyłam mm, takich tańszych lakierów hybrydowych. E, ten biały to jest Sun Ozone. Boże, Sun Ozone, Boże, Sun One. E, Sun One, e, a ten czerwony to jest e, Ven... Venalisa? Czy Veralisa? Venalisa chyba. I to wydaje mi się, że to jest AliExpress. Ja od kogoś dostałam ten lakier. Chciałam ogólnie malować tym Sexy Red z Semilaka, ale on jest taki... To nie jest taka prawdziwa, prawdziwa, krwista, ładna czerwień, jak, jaką jest ten kolor. Tylko on ma taki troszeczkę sobie w sobie ten Sexy Red... Mm, tak jakby troszeczkę pomarańczu, tak bardzo, bardzo delikatnie. I pomyślałam sobie, że właśnie w połączeniu z tym kolorkiem i z białym tak nie będzie mi to w stu procentach grało. Nawet jak sobie go odkręciłam i tak wiecie, przykładałam, to taka nie byłam przekonana i sobie myślę, kurde, chyba nie, bo będzie mnie denerwował. A ten właśnie jest idealny, po prostu to jest idealna czerwień. On, te po prostu wszystkie kolory, ja mam takie poczucie, że one się tak tutaj zgrały, że wyglądają przepięknie, ale no jest to AliExpress. Tak podejrzewam, że to, bo tak mi się wydaje, że gdzieś mi mignęło kiedyś, że to jest AliExpress. Ten też jest właśnie ten taki tańszy i one są takie, że zależy. Czasami jest tak, że się fajnie utrzymują, ale czasami jest tak, że właśnie czubki się ścierają i tutaj już na tym białym niestety trochę czubek zaczął mi się ścierać, a wczoraj zrobiłam je. Więc kurde, no powiem wam, że trochę o nie drżę. Chciałabym, żeby chociaż, wiecie, przez cały, chociaż przez tydzień wyglądały spoko, bo y, nie lubię, jak mi, wiecie, zaraz jakoś dzień, dwa i one zaczynają się ścierać. Niestety te lakiery tańsze mają to do siebie, nawet Eveline, a Eveline chyba kosztuje dwadzieścia kilka złotych za, za lakier hybrydowy, chyba że w promocji tam chyba też około dziewiętnastu. E, tak, czy dziewiętnaście normalnie kosztują? No ale tak czy siak, no dwadzieścia złotych za lakier hybrydowy to jest taka cena powiedzmy średnia, no bo Semilac czy Neonail to są, to są granice około trzydziestu złotych, nawet więcej, w zależności jaka tam seria. No ale chodzi o to po prostu, że są to lakiery, które niestety mają tendencję do zmywania się tutaj, mimo że zatopuje.
Mimo że zatopuję, mimo że na zakładkę, wiecie, to i tak mają taką tendencję, niestety, dlatego się obawiam o te czerwone i o te białe też, no tutaj też mam białą końcówkę, więc trzymajcie kciuki, żeby się fajnie utrzymały, bo naprawdę bardzo mi się podobają, bardzo. Kurczę, no chyba, naprawdę chyba z tych zdobień, które robiłam, te mi się podobają najbardziej i nie wiem, czy dlatego, że to są świąteczne i to jest taki klimat. W ogóle ten dobór, no mega, mega, mega mi się podoba. Boże, to troszeczkę tak brzmi, wiecie, sama siebie tak zachwalać, ale no, no podobają mi się, no nie będę oszukiwać. Są naprawdę śliczne i ogólnie ta długość chyba, przy takiej długości też paznokcie lepiej wyglądają. I następne jestem z siebie zadowolona, bo zrobiłam je z Ignasiem, także powiem wam, że normalnie szałcia, wow. E, Siedzieliśmy razem w kuchni, on sobie tam autka przyniósł trochę moich lakierów, najpierw trochę w siedzonku, porozwalał mi oczywiście tak, że miałam taki Armagedon, że później piętnaście minut sprzątania było, ale no było warto, było warto, bo udało mi się to ogarnąć wszystko pięknie, ładnie, także ostatniego chyba robiłam już, bo w sumie zrobiłam dziewięć, a ostatniego tego, bo nad tym musiałam się najbardziej skupić, niby paski, a powiem wam, że no trzeba było się skupić, żeby te paski tak w miarę równo wyszły. No i co? I robiłam go <laughs> przed samym myciem Ignasia, zresztą to widzieliście w poprzednim vlogmasie, bo się z wami właśnie wtedy żegnałam. Także macham wam tutaj tymi paluchami moimi, ale no naprawdę bardzo mi się podobają, także mm, cieszę się z nich i ja, wiecie, tak jak zawsze rano Rano wstaję, mam świeże paznokcie, to wiecie, tak sobie siedzę i tak patrzę na te paznokcie, one takie ładne, wiecie, jak jeszcze nie mają odrostów i tych skórek w ogóle, mm, pięknie to wygląda. Także ja przygotowana jestem, jeśli chodzi o paznokcie, mam nadzieję, że makijażowo również mi się uda i w Wigilię, i w święta to tak, ale w Wigilię mam troszeczkę roboty, więc mam nadzieję, że jakoś to wszystko ogarnę tak, że, że e, makijażowo też będzie ok. Dobra, nakleiłam plasterek, bo Aleks wczoraj się z, krew mu leciała i Ignaś przeżywa teraz, że trzeba plasterek, jak krew leci, także plasterek naklejony, ja się ogarniam makijażowo. Eee, słucham? Krew? Mhm. Aleks miał krew? <laughs> Dobrze. Aleks też przyklei sobie plaster? No, więc ja się ogarniam makijażowo. Wczoraj nie ogarnęłam się, ale wczoraj było, wiecie, domowo, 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 dużo zajęć, dużo roboty i no jakoś tak nawet nie chciało mi się, powiem wam szczerze, ale fajne, fajne jest to wieczorem później, bo, mm, bo co, bo nie musicie <laughs> zmywać makijażu. Umyjecie tylko twarz, pielęgnacja i, i tyle. Także są plusy nienoszenia makijażu, ale jednak zdecydowanie wolę sobie nałożyć makijaż, jakoś tak człowiek od razu lepiej się też czuje. E, no, także słuchajcie, ja dzisiaj w sumie rano robiłam trening.
Wczoraj zrobiłam sobie, tak jak wam mówiłam, Marta nie dodała, dopiero dzisiaj chyba dodała, albo wczoraj późnym wieczorem plany, ale ja zrobiłam sobie um, trening całego ciała z hantelkami i ona właśnie tak zawsze w poniedziałki robi. Dzisiaj um, ogólnie planowo zwykle jest wtorek wolny. W tym planie, który ja wybieram, ja wybieram cztery treningi i zwykle jest wtedy wolne, ale z racji tego, że teraz czwartek, piątek, sobota będą wolne, bo wiecie, święta i tak dalej, to wtorek jest, był już dla mnie treningowy. No i jest jutro jeszcze trening, później czwartek, piątek, sobota wolny i niedziela też trening, także dziś od rana trening i robiłam obiad, bo chciałam, żeby Mateusz sobie zabrał obiad do pracy, bo dzisiaj ryż z warzywami i z filetem. To jest taka propozycja, gdzie właśnie do pojemnika i można sobie odgrzać w mikrofali, także mamy już obiadek gotowy. No a stąd ja nie ogarnięta. Aleks, nie kombinujcie.
Co ja nic nie robimy, to on jak chce.
No a pytałyście się mnie, jak tam paleta, czy mnie uczuliła ponownie? Nie. Słuchajcie, od tamtej pory, jak robiłam ten makijaż, nie macie? Malowałam się nią y, trzy, teraz jest czwarty raz i za każdym razem z tych trzech razów nic i nic się nie działo. Nie ma Ignasia! Y, nic się kompletnie nie działo, y, więc podejrzewam, że to kredka. Kredka ta z Eveline, ona, powiem wam, że y, nie była nigdy przeze mnie używana, ale być może leżała za długo. Nie ma Ignasia, no okej, dobrze, Ignaś się schował. Więc no ja tutaj stawiam, że to ona, skoro wiecie, nic się dalej nie dzieje. Ale to też może być ym, problem taki, że coś mi się dostało do oka po prostu z innych kosmetyków nawet, nawet chociaż z korektora nie, bo ja korektora używałam później, ale nawet z podkładu y, czy coś w tym rodzaju i wiecie, oko tak zareagowało. Y, no ale cieszę się, że cieszę się, że to nie cienie. Aleks. Dobra, ogarnięta. I co w ogóle miałam powiedzieć ważnego? <laughs> Tak jak wam ostatnio powiedziałam, cały czas coś myślę, a powiem wam to jeszcze, a powiem wam to jeszcze, a jeszcze to wam pokażę. Właśnie mam dwie rzeczy w sumie do pokazania, ale z jedną się trochę spóźniłam, bo w sumie ja zamówiłam, mówiłam wam o tym kalendarzu, kalendarz dla Mateusza rodziców. Słucham! Kto tutaj był? <laughs> No cześć! Co, kto tam się ukrywał? Aż, aż buły czerwone.
<laughs> Jak nas wystraszył, ja! Znaczy, jaki czerwony, cały czas pod kołdrą, nie chciał wyjść. Mm, także słuchajcie, mm, ja zamówiłam... Jak mnie wystraszył! Ty jesteś taki straszak? Ja! Dla Mateusza rodziców zamówiłam kalendarz. Jak go nie było, to go nie było. No jesteś. Dobra, słuchajcie, bo nie dokończę, po prostu nie mogę się <laughs> ogarnąć, bo co chwilę mi ktoś przerywa, ale nie lubię tego bardzo. E, więc słuchajcie, ja co roku zamawiałam e, kalendarz ścienny, taki z przewracanymi stronami e, na Empik. Płaciłam za niego sześćdziesiąt złotych, tam bez grosza chyba. E, a w tym roku chciałam kalendarz, który będzie miał więcej niż jedno zdjęcie na stronie. No i zaczęłam szukać w internecie, trafiłam na tą firmę Photoboom, stronę. No i tam właśnie była taka oferta. W Empiku też mi się taka oferta wyświetlała, ale jak ja wchodziłam, przekierowywało mnie na aplikację Empik Photo, którą trzeba było tam na telefon ściągnąć, a w tej aplikacji już nie było tego. Można było wybrać jedno zdjęcie na jedną stronę plus pod spodem cyferki z imieninami albo też bez, w zależności od tego, jak kto tam woli, ale cena była taka sama. No i właśnie przez to zaczęłam szukać, szperać gdzieś indziej. No i na tym Photoboom były takie propozycje. Były też propozycje tego kalendarza z różnymi tymi, na przykład dla kochanych dziadków, z serduszkami, no takie wiecie, z różnymi takimi, z różną taką grafiką. Musa chcesz? No i wiecie, i zaczęłam oglądać i stwierdziłam, że z większą ilością zdjęć niestety nie, dlatego że wtedy jak więcej zdjęć było na stronie, to niestety te, te cyferki były w rzędzie i one były bardzo małe. No i stwierdziłam, że nie, no, kalendarz ścienny dla rodziców to lepiej, żeby miał większe te, te cyferki, więc zrezygnowałam z tego. Zostało mi jedno zdjęcie, ale kwestia była wyboru jaki. Jeden z tych kalendarzy, który w summa summarum zamówiłam, był jako bestseller i tam było chyba pięćset, pięćset pięć opinii i wszystkie naprawdę chwalące bardzo i w ogóle. I ten kalendarz był opisany właśnie, że jest na takim i na takim papierze, o takiej i takiej grubości.
No i właśnie.
Ten kalendarz był opisany właśnie na jakim papierze, na jakiej grubości i tak dalej, i tak dalej. Było bardzo dużo opinii przy nim, a w pozostałych, tam gdzie na przykład była ta grafika, serduszka, to tam to było opisane na jakim papierze, ale nie było napisane już o jakiej grubości i pomyślałam sobie, kurczę, może on będzie jakiś cieńszy, albo ten papier będzie jakiejś takiej gorszej jakości i w ogóle, więc stwierdziłam, że nie będę ryzykowała, zamawiam po prostu tradycyjny, ten, który polecają i on kosztował tam dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt, czyli słuchajcie, trzydzieści złotych mniej niż na Empik. Też był w promocji chyba z czterdziestu. Ten sam rozmiar i no wiecie, ta sama propozycja, że z imieninami, zdjęcie i tak dalej, i tak dalej.
E, no i dobra.
W gruncie rzeczy przy samym końcu zdecydowałam się na ten tradycyjny kalendarz z jednym zdjęciem i wiecie, tak sobie pomyślałam, zobaczymy, co to przyjdzie, bo w sumie to jest no połowę mniej niż na Empik i tak troszkę się bałam, ale pomyślałam sobie, bo zamawiałam go dużo wcześniej, że jak będzie jakiś, wiecie, no rzeczywiście shit, to po prostu zamówię tradycyjnie na Empik i trudno, będę w plecy te trzy dychy, trudno, darmo, no. Jak się kombinuje, to czasami trzeba się liczyć z jakimiś stratami. No i co muszę Wam powiedzieć, że ogólnie jak kalendarz przyszedł, to jestem zadowolona. Bardzo, bardzo fajny. Ja Wam tutaj pokażę, bo tutaj mamy zdjęcia i Wojtka, i Ignasia, dlatego też Ignasia. No, fajne są, są cyferki. Mamy, ja wybrałam opcję z imieninami, zdjęcie jest duże. Po prostu zwykły, tradycyjny, biały, bez żadnych tutaj dodatków. Mówię Wam, że na stronie były też do wyboru z, na przykład z serduszkami i tak dalej, ale nie wiem, jakiej grubości to papier, jak, jak to wygląda dokładnie, więc nie chciałam ryzykować, zamówiłam tradycyjnie taki, taki jak tam był polecany. I powiem Wam, że super, super, mega, mega się cieszę, dlatego że no powiem Wam, że jakościowo albo jest tak samo jak w Empiku, albo nawet jest troszeczkę lepiej. Na pewno nie jest absolutnie gorzej. Bardzo mi się to podoba i cieszę się, że zaryzykowałam i kupiłam gdzieś indziej, no bo mam tak naprawdę za mniejsze pieniądze taki sam kalendarz. Nawet bym się chyba pokusiła, nie wiem, czy nie jest on, czy on nie jest troszeczkę większy? Nie wiem, albo, albo może, no albo taki sam, identyczny, już nie pamiętam, ale na pewno, na pewno to jest bardzo, bardzo podobne, a cenowo, tak jak Wam mówię, połowę mniej.
No, ale na Empiku
Empiku też zamówiłyśmy tutaj już z moją mamą kalendarz dla mojej babci, bo babcia znowu chce, ma kalendarz taki, że jak to się nazywa, trzy... Kurde, on ma jakąś nazwę, że ma, wiecie, osobno raz, dwa, trzy takie poziomy, do góry jest jakiś tam obrazek i trzy poziomy. No i właśnie tutaj zamówiłyśmy ze zdjęciem moim i brata, czyli yy, wnuczęta yy, babci mojej yy, i właśnie taki kalendarz yy, przyszedł. Ja nie wiem, ile on kosztował, czy on kosztował około czterdzieści złotych. Już teraz nie pamiętam, ale właśnie na Photoboom niestety nie było opcji tej kalendarza z tymi trzema poziomami, tylko właśnie taki tradycyjny albo biurowy, więc no zamówiłyśmy na Empiku. No i powiem Wam, że jestem, ja jestem zadowolona, że kupiłam na, na tej stronie Photoboom i Wam polecam, jeśli chcecie, wiecie, jeszcze Dzień Babci w styczniu, więc to też jest fajny pomysł na, na prezent. No a ja właśnie co roku kupuję Mateusza rodzicom właśnie, żeby mieli z Wojtkiem i z Ignasiem i w każdym miesiącu inny <laughs> wnuczek jest na, no, na, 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 na stronie danego miesiąca, także no. Także tyle Wam chciałam powiedzieć, troszeczkę późno, bo w sumie no, my mamy tutaj akurat taki na święta jeden z prezentów, a widzicie, no nagrywam przed samymi świętami, więc już nie zamówić, ale mówię, no zawsze można jeszcze na Dzień Babci taki kalendarz zamówić, albo po prostu bez, bez okazji, nawet w styczniu bardzo szybko to przyszło, ja nie wiem.
Czy w ciągu kilku dni, także na to się długo nie czeka, więc bez, bez żadnego problemu, ale to chciałam Wam powiedzieć, więc... No, a ja słuchajcie, jeszcze dzisiaj chcę robić te ciasteczka z płatków. Płatki, do tego czekolada i będziemy robić tak no one na szybko. Muszę rozpuścić tą czekoladę, później wszystko wymieszać i poukładać na papier. Mm, papier, folię, co tam, ale bardziej polecam papier, bo do folii może, wiecie, mocno się przykleić i niestety później odrywanie będzie wkurzające, dlatego też papier. No, a ja podgrzewam obiad, bo już zrobiłam wcześniej, także myjemy obiadek i ja po obiadku właśnie może się zabiorę za te ciasteczka. No, powiem Wam, że kolorek bardzo ładnie się zmywa. Bardzo fajnie, naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Jestem bardzo zadowolona, że się zdecydowałam. Na początku byłam zdenerwowana, ale powiem Wam, że spoko. Bardzo ładnie to wygląda, tak naturalnie. No, a o to chodziło, także spoko. Kupiłam sobie drugie opakowanie, tak jak Wam mówiłam, tej farby, bo nie wiem, czy będę... Mm, może w sumie mm, przed Sylwestrem sobie zafarbuję jeszcze. Zobaczymy, jak będzie się zmywał. Jak będzie taki, wiecie, matowy, mocno, mocno zmyje się, to sobie jeszcze raz nałożę, a jak nie, to zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale w każdym razie póki co to naprawdę jest ładnie. No i mamy takie mm, babeczki. Trochę to wygląda, wiecie. <laughs> Może teraz niezbyt atrakcyjnie, ale także może zbyt atrakcyjne nie wyglądają, ale są naprawdę pyszne.
No, ale są
Jak ktoś lubi czekoladę, to powinien być zadowolony i to jest mega szybki, łatwy sposób.
Dobra, słuchajcie,
Jakby kogoś interesował przepis, bo one nie wyglądają instagramowo na pewno i to tak <laughs> jak patrzę i chciałam zrobić zdjęcie na Instagram, ale w sumie darowałam sobie, bo mało instagramowe. <laughs> Dziwne wręcz, ale naprawdę są bardzo, bardzo smaczne. Zresztą wiecie, płatki i czekolada, możecie sobie wyobrazić, jaki to jest smak. E, także ja dałam dwieście gram płatków kukurydzianych zwykłych, a ja dałam trzy i pół czekolady mlecznej, jedną gorzką I cukier waniliowy. I jeszcze ogólnie w przepisie było, że można dać smalec, ale ja nie dawałam. Smalec, wiecie, bardziej daje taki połysk, więc to jest niekonieczne, to jest takie, powiedzmy, kto tam woli. No i to wszystko razem mieszacie, tak jak Wam pokazywałam, no i prosta sprawa, później układacie i tyle. Więc myślę, że dla osób, które kompletnie nie potrafią piec, kompletnie nie mają talentu albo nie mają czasu, to jest naprawdę fajne wyjście, bo to jest, wiecie, no czekolada, płatki, naprawdę to jest smaczne. Jak to zastygnie, to na pewno troszeczkę zjaśnieje, <laughs> więc może będzie lepiej wyglądało, ale ogólnie naprawdę są pyszne. Moja mama kiedyś to dawno, dawno robiła. Ja później też to chyba jeszcze jak mieszkałam u mamy też raz robiłam, ja w ogóle zapomniałam o tych ciasteczkach i w tym roku właśnie pomyślałam sobie, że też zrobię, do pojemniczków pochowam. Pierniczki mam, <laughs> tym razem uchowałam do świąt, na pewno mi, na pewno będą, na pewno mi wystarczą, więc będą te płatki, boże, te ciasteczka płatkowe i pierniczki. No także tyle, jeszcze myślałam, żeby zrobić jakieś kruche, ale powiem Wam, że chyba z czasem się nie wyrobię, bo dzisiaj myślałam, że tak będzie troszeczkę lżej, ale no powiem Wam, że ogólne zmęczenie z poprzednich dni, plus dzisiaj jeszcze trening i taka jestem, jestem zmęczona po prostu.
Więc tak intensywnie.
No powiem wam, że jakby tak można było, to żebym sobie zaległa tutaj w łóżku. Już bym nie wychodziła, dopiero jest po szesnastej. Także jeszcze trochę do wieczora, za trzy godzinki, no.
Mama, mama,
Słucham ciebie, za trzy godzinki trzeba, trzeba powalczyć.
mama, nie to, nie to, papa, to
Nie jest jakoś źle, ale powiem wam, że
mama, nie to, nie to, papa,
tak, tak właśnie było. Mhm.
to, to,
Tak, także <laughs> cały czas coś, cały czas coś, on gada po swojemu non-stop, non-stop.
mama, nie to.
Tak jest właśnie, że widzicie, że nawet nie da się słowa przepowiedzieć dobrze, bo cały czas mały tutaj głosi.
A w temacie dobra i zła to powiem Wam, że dzisiejszy dzień nie jest moim dniem kompletnie. Mam po prostu dzisiaj szargane nerwy. Chłopaki mi tak dokazują yy, tutaj, że normalnie krzyki, piski co chwilę przerywam, więc ten vlog dzisiaj nie wiem, jaki w ogóle będzie. Nie potrafię się skupić na tym, co do Was mówię. Chciałabym jeszcze trochę pogadać, ale po prostu oni e, tak dokazują dzisiaj, że normalnie ach, brak mi sił i brak mi cierpliwości i wszystkiego w ogóle. Tak dwa dni przed Wigilią. Mam nadzieję, że jutro Mateusz ma urlop, więc całe szczęście, cieszę się mega i że jutro e, razem będziemy i tak jutro troszeczkę wrócę na lepsze tory, bo dzisiejszy dzień jest taki trochę ciężki. No ale mam nadzieję, że po burzy przyjdzie słoneczko, <laughs> także trzymajcie kciuki. Nos mnie coś swędzi. No, także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym buziakiem. Pa, pa.